Cześć, tu Maciek Ziegler z sukcesstudio.pl. Tym razem chciałbym poruszyć temat emerytury, a dokładniej czterech rzeczy, które warto wziąć w tym wypadku pod uwagę. Na początek jednak bardzo mam wielką prośbę, jeżeli to dla Ciebie nie problem, proszę napisz w komentarzu, z jakiej miejscowości masz okazję mnie oglądać. Po prostu chcę zobaczyć, skąd jestem oglądany, do jakich miejscowości, województw w Polsce czy na świecie, gdzie w tym momencie trafiam. Bardzo Ci za to dziękuję. A teraz zapraszam Cię do oglądania tego właśnie filmu. Cztery powody, dlaczego warto zaplanować emeryturę, to są rzeczy, które właśnie Ci chcę po kolei przedstawić. Żeby nie przeciągać, przechodzę od razu do rzeczy. Powód pierwszy. Twoje życie na emeryturze, wbrew pozorom, może okazać się dłuższe, niż Tobie się wydaje. Niektórzy myślą, że no, ze 2-3 lata pożyję na emeryturze, no i pożegnam się z tutejszym światem. Tak przynajmniej chciałby ZUS. Ale możesz mu zrobić psikusa i proszę cię, zrób mu tego psikusa. Zrób to dla mnie chociażby i dla innych, którzy tyle lat płacili na ZUS i guzik z tego będą mieli. Więc nie dajmy im tej satysfakcji. Pożyjmy sobie jak najdłużej. No i tutaj okazuje się, że ci, którzy naprawdę się do tego przyłożyli, postarali zadbać o swoje zdrowie, no to i mają jakąś koncepcję też na to, co będą robić na emeryturze, jak to będzie ich wyglądać. Tutaj już kiedyś robiłem odcinek na ten temat, postaram się go podlinkować. To naprawdę tak przykładając się do tego, potrafią żyć jeszcze 20-30 lat. No, to jest stanowczo dużo więcej niż ZUS byłby skłonny zaakceptować. Więc psikus jest bardzo przykry i niefajny dla ZUS-u, ale dla ciebie chyba nie robi to wielkiej przykrości. Jeżeli masz pomysł, sens życia i tak dalej, no to czego masz sobie nie pożyć jeszcze? Szalej! Ale zobacz, jeżeli To jest tak, że będziesz żyć 20-30 lat. To jeszcze parę innych rzeczy trzeba wziąć pod uwagę. I właśnie o nich chcę Ci wspomnieć w dalszej części filmu. Na to dłuższe życie na emeryturze okazuje się, że potrzeba znacznie więcej pieniędzy niż może Ci się wydawać. Bo musisz wziąć pod uwagę to, że jest spadek wartości pieniądza. No bo jeżeli jest on dodrukowywany, no to relatywna jego wartość jest oczywiście coraz niższa. No to zżera po prostu inflacja. I tu oczywiście warto dywersyfikować to, co masz. Na ten temat też <laughs> film robiłem. Ojej, przepraszam, nie będę już więcej <laughs> tak bardzo polecał innych filmów, ale ten na pewno warto też zobaczyć. Co warto robić, żeby jednak te pieniądze były. W każdym razie warto coś zrobić, warto przemyśleć to, że no, będąc na emeryturze trzeba będzie kupować chociażby leki, które potrafią być bardzo drogie. Te bójdy na resorach, że tam leki za złotówkę, no to wszystko fajnie, <laughs> ale jak przychodzi co do czego, to się okazuje, że te bardziej specjalistyczne i te tak naprawdę potrzebne, to złotówka nie kosztują. Nawet 100 złotych nie kosztują, tylko znacznie więcej czasami. Pytanie, czy cię będzie na to stać. Więc warto zgromadzić jakiś kapitał i być na to przygotowanym, że jednak te pieniądze mogą być wtedy potrzebne i warto to po prostu przewidywać. Podeszły wiek to też ograniczenie co do możliwości zarabiania takich pieniędzy jak wcześniej. Owszem, są tacy, którym się udaje wtedy naprawdę dobre pieniądze zarabiać i dzięki odpowiednim kontaktom, temu, że jest doceniana ich wiedza, właśnie wtedy zarabiają potężne pieniądze. Ale to są jednostki. Spora część ludzi, szczególnie takich, którzy gdzieś tam byli zatrudnieni u kogoś, no po prostu ten ktoś im dosyć często dziękuje za miłą współpracę, ale do widzenia. Dlatego, że są potrzebni młodsi, sprawniejsi, sprytniejsi, tacy, którzy będą pracować, a nie biegać do ubikacji co jakiś czas, bo mają już problemy z organizmem, czy jakieś tam inne sytuacje z tym związane. No nie oszukujmy się, nasze możliwości fizyczne zaczynają być w różny sposób ograniczane. To musisz wziąć pod uwagę. A to oznacza, że nie może ci się już tak nie udać zarabiać takich pieniędzy jak do tej pory. Może się nawet okazać, że już nie będziesz w stanie wykonywać sporej części pracy, którą do tej pory spokojnie się udawało wykonywać. No, w niektórych zawodach trudno sobie wyobrazić, żeby pracować do późnej starości. Na przykład jeżeli tańczysz na rurze, to może się okazać, że tak za dużo chętnych do publiczności, do oglądania twoich możliwości może być już trochę mniej. Tutaj baletnice chyba też niekoniecznie się nadają do tego i jeszcze parę innych zawodów też bym wymienił, gdzie znowu panowie też niekoniecznie tutaj będą się nadawali. Podejrzewam, że jak są nabory do zespołu Chippendales, to też już no, wasze szanse są dużo mniejsze w tym wypadku, żeby się załapać na taki nabór. Trzeba brać pod uwagę to, że no, starszy wiek to też mniejsza energia i chęć do działania. Owszem, są bardzo energiczni staruszkowie. Tutaj niestety muszę przyznać się, że no, bardzo zaskakują mnie niektórzy obecnie, jak ja idę w góry. Tu praktycznie już krwią pluję, bo już mój organizm bokami robi, żeby moje 150 kilo ciała wnieść na, wydawałoby się, prostą górkę. I ja tu już niemalże na czworakach pełzam, a mijają mnie 70-latkowie, pach, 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 z kijkami poszli, tylko podeszwy ich miałem okazję pooglądać i to też tylko przez chwilę. Cóż, no życzę ci takiego zdrowia. Oby ci się udało. Sam też chciałbym, nie powiem, zaskakiwać młodzież dzisiejszą siedzącą przy telefonach tym, że jak się wybierzemy w góry, to oni będą tam tylko też moje podeszwy i plecy oglądać. Chciałbym. To tak fajnie by wyglądało, <laughs> nie powiem. Satysfakcję miałbym wielką, ale no, to zobaczymy. Może mi się uda na tym popracować. W każdym razie ciebie też <laughs> zachęcam do takiej pracy. Bierz jednak pod uwagę, że nie zawsze tak jest. Nie zawsze będziesz mieć tyle energii i możliwości do tego, żeby w ten sposób działać. No to jeżeli tak, to możesz dopiero mieć wtedy takie dni, że nie będzie ci się chciało wstawać. I biorąc to pod uwagę, no cóż, to znowu wracamy do finansów, które powinny wtedy już być. Ta bezpieczna poduszka finansowa na pewno w tym czasie by się przydała.
Podsumowując dzisiaj króciutki ten filmik, chciałbym zwrócić uwagę na rzeczy, które już przedstawiłem, czyli może się okazać, że będziesz żyć jednak więcej niż zakładasz. To nie jest tak, że państwo założyło, że będziesz żyć 65 lat i potem sobie pójdziesz na emeryturę. Są owszem tacy, którzy nie mając pomysłu na to, co ze sobą zrobić, czując się niepotrzebnymi, wmawiając sobie, że już są nikomu niepotrzebni, starzy i zgrabiali i tak dalej, nawet pierwszej emerytury potrafią nie wziąć, tylko umierają jeszcze w pierwszym miesiącu po przejściu na emeryturę. Więc warto to przemyśleć. Nie dołączaj do tych ludzi. Druga sprawa, dobra, masz ochotę żyć jeszcze 20-30 lat i gratuluję ci, świetnie, ale przewiduj to, że mogą ci na to być potrzebne pieniądze. A w tym momencie już rząd twierdzi, że, no rząd jak rząd, specjaliści od ZUS-u, emerytur i tak dalej, w wypadku mojej osoby już mówią o tym, że mogę dostawać co najwyżej 1/3 tego, co moi rodzice, co dostają obecnie emeryci. To powiem szczerze, to wychodzi na takie kwoty, że to chyba nawet nie będzie mnie stać na ten kubek do żebrania pod Biedronką. Więc może być naprawdę tragicznie. Więc cóż, zostaje jakiś jednak majątek gromadzić, załatwiać, żeby jednak jakieś finanse były. No, podsumowując dalej film, warto przewidzieć to, że będziemy mieli mniejsze możliwości zarobku, prawdopodobnie. No może jesteś akurat super specjalistą w takiej dziedzinie, że akurat ci będą rozrywali wręcz. Ale to tego ci życzę jak najbardziej, ale w sporej części może być tak, że będą oczekiwać młodych, prężnych i tak dalej i niekoniecznie będziesz mógł, mogła dalej wykonywać swoją pracę albo wykonywać taką, która będzie cię jeszcze bawiła, dawała zadowolenie. Więc warto to przewidywać i przewidywać to, że jednak warto sobie te finanse odpowiednio przygotować. Możesz też nie mieć już energii, ochoty. To jest najprostsza droga do tego, żeby niestety skończyć tutaj żywot na tej ziemi, a wbrew pozorom, cóż, posłużę się pewną myślą, którą ostatnio usłyszałem, a która bardzo mi się podobała. Mianowicie życie to nie jest ważna liczba oddechów, tylko tych chwil, Kiedy wręcz zapiera dech w piersiach. Więc życzę Ci, aby jak najwięcej takich właśnie chwil było przed Tobą. Żeby ich było jak najwięcej w Twoim życiu, tych chwil, które naprawdę będzie co wspominać. Zadbaj o nie właśnie teraz, kiedy masz takie możliwości. Zadbaj o to, żeby takie chwile były. Bo życie to są chwile. Pamiętaj o tym. To nie jeden o tym śpiewał, ale tutaj też taka pioseneczka była. Reasumując, bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli uważasz, że był tego wart, bardzo proszę, kliknij przycisk kciuka w górę. Warto też kliknąć przycisk subskrybuj i dzwoneczek. Dzwoneczek pozwoli na to, że będziesz dostawać powiadomienia, kiedy będą kolejne filmy, a są co tydzień, więc mam nadzieję, że kolejne filmy będą Cię równie dobrze bawić, dostarczą Ci odpowiedniej dawki wiedzy i informacji. Zapraszam do zajrzenia na mój kanał SukcesStudio, pisane razem, na kanał na YouTubie. Tam jest blisko 150 filmów, które warte są obejrzenia. Jest sporo naprawdę fajnego materiału. Zbieram różne ciekawostki, różne rzeczy, które się sam uczę i staram się je przedstawić w postaci materiałów filmowych, więc jest co oglądać, zaręczam. Naprawdę jest co oglądać już w tym momencie. Jeżeli interesują Cię tematy okołobiznesowe, sprzedaż, marketing, zastosowania informatyczne, tego typu rzeczy, ciekawostki, zapraszam, zajrzyj na moją stronę sukcesstudio.pl. Tam dużo takich informacji też znajdziesz. Jest tam prowadzony blog, gdzie są co tydzień nowe wpisy. Rzeczy, które odkrywam, które testuję, które próbuję. Niektóre może rzeczy niekoniecznie najnowsze, a niektóre jak najbardziej super nowoczesne i będące nowinkami na rynku. Więc będąc przedsiębiorcą, na pewno warto tam na stałe zaglądać, zapisać się nawet na newsletter. Zachęcam do tego gorąco. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli uważasz, że jest wartościowy, ktoś powinien go obejrzeć, to proszę, prześlij go innym, udostępnij na swoich social mediach. Niech mają możliwość inni obejrzenia. Czy po prostu wyślij do konkretnej osoby. Być może, że ten film co nieco jej podpowie, co robić dalej ze swoim życiem. Na dzisiaj Ci bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wszystkiego dobrego, miłego dnia i oby życie Twoje się układało jak najlepiej. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.